Z księdzem profesorem biskupem Michałem Janochą spotkaliśmy się na antenie Polskiego Radia Koszalin, by wspomnieć dorobek Jerzego Nowosielskiego. Witam bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Bardzo proszę, jak ksiądz biskup byłby uprzejmy powiedzieć, co jego zdaniem jest najważniejsze, o czym powinniśmy wiedzieć, o czym powinniśmy pamiętać, bo to są procesy, które cały czas trwają, ocena jego dorobku i znaczenie, ale no ciągle są nowe konteksty. Bardzo proszę.
Dosyć często rozpatruje się dorobek świeckiej sztuki sakralnej w izolacji, tak jak byłyby to zupełnie dwa różne światy. Natomiast u Nowosielskiego jest to bardzo głęboko zintegrowane. Powiedziałbym, że to jest sztuka ikoniczna par excellence, nawet wtedy, kiedy mówi o aktach, martwych naturach czy pejzażach. To jedna rzecz. Druga, niezwykłe połączenie nowoczesności. Przecież on przeszedł przez Krakowską Akademię Sztuk Pięknych, przez czasy awangardy artystycznej, z tradycją, którą uznał za swoją, czyli tradycją malarstwa bizantyjsko-ruską w jej wydaniu z terenów Rzeczpospolitej. No i może trzecia rzecz, szczególnie dzisiaj dla nas ważna i aktualna. Nowosielski łączy Polskę i Ukrainę. Matka była Polką, częściowo o korzeniach niemieckich, ojciec był Łemkiem, a więc grekokatolikiem. On sam wyrastał więc w tej podwójnej tradycji. Za młodu w czasie wojny był w klasztorze studytów, gdzie uczył się malarstwa ikonowego, stawiał pierwsze kroki. Potem przyszło właśnie doświadczenie tej sztuki zachodniej w jej polskim wydaniu. Ta synteza była bardzo świadoma i bardzo organiczna. Jest w moim przekonaniu jednym z najwybitniejszych polskich malarzy XX wieku, ale ma prawo również za takiego, czyli swojego, uważać go Ukraina.
W interpretacji jego dzieł często pojawia się wątek mistyczny, o którym on sam mówi, wyczucia jakby odczuć, których sam nie rozumie.
Tutaj cytuję jego rozmowy, które ukazały się w formie książkowej, ale chciałem księdza profesora poprosić, żeby odniósł się może do tej prośby o tą mistyczność, mając przed oczami jakieś dzieło, które księdzu profesorowi zapadło w pamięć.
No, jeśli chodzi o dzieło, to odwołam się tutaj, mówię w Polskim Radiu Koszalin, a właśnie niedaleko Koszalina jest wspaniała cerkiew w Białym Borze, której jest najbliżej, a właściwie jedynego dzieła Nowosielskiego na Pomorzu, czyli jego cerkwi grekokatolickiej w Białym Borze. To jest projekt totalny, który obejmuje i architekturę, i całą aranżację wnętrza z malarstwem ikonowym i ściennym. I mogłoby ono posłużyć za ilustrację jego teologii, bo to też bardzo ważne. Ja może o tym jakoś nie powiedziałem na początku, że u Nowosielskiego jest też jakieś bardzo głębokie połączenie genialnej sztuki z poważnym namysłem nad sensem życia, nad wiarą. To jest teologia nierozumiana w sensie akademickim, teologia uprawiana za biurkiem, ale teologia jako forma życia i sztuka jako forma życia. Te dwie rzeczy są u Nowosielskiego najgłębiej splecione i ten wątek mistycyzmu, o który pan redaktor pyta, jest w ogóle w centrum jego refleksji, jego doświadczenia. To jest myślenie, w którego centrum jest Chrystus. Poszukiwanie tego Chrystusa w swoim życiu, w pięknie, ale też i w dramacie, w otchłani doświadczenia bezradności, ciemności, grzechu. To jest teologia, powiedziałbym, bardzo egzystencjalna, przełożona na kolor, przełożona na formę. Kiedy się czyta Nowosielskiego i patrzy na cerkiew w Białym Borze na przykład, zarówno w jej zewnętrznej, jak i wewnętrznej formie, to zaczynamy rozumieć, że to jest teologia, która jest życiem, a w centrum teologii jest spotkanie z Bogiem, czyli mistyka.
Chciałem jeszcze księdza profesora poprosić o taki wątek bardzo aktualny w tej chwili, to jest wątek ekologiczny. Podkreślał bardzo dużą rolę zwierząt w swoim życiu i też przypisywał im, no takie bym powiedział, cechy które czasami zaskakiwały słuchaczy. On po prostu widział w przyrodzie i w zwierzętach no, ten pierwiastek boski, ale w takim wymiarze, który jeszcze nie był wtedy modny w ogóle, o tym się nie mówiło.
W ogóle cała myśl Nowosielskiego teologiczno-filozoficzna, bo to też tak trudno, trudno rozdzielić, była absolutnie oryginalna, to trzeba powiedzieć, niezwiązana z jakąkolwiek szkołą, z jakimkolwiek nurtem, była jakby jego własna. Oczywiście ona wyrastała głęboko z całej tradycji ojców Kościoła, zwłaszcza greckich, z prawosławia i właśnie z tego doświadczenia tajemnicy, z doświadczenia, które Bierdiajew kiedyś wyraził w słowach: nie da się wypowiedzieć niewypowiedzianego. A jednocześnie to jest doświadczenie kosmiczne, które obejmuje człowieka zanurzonego w świecie i kosmosie, człowieka powiązanego również z całym światem zwierząt i ta jego wrażliwość na zwierzęta, na ich cierpienie w tamtych czasach była czymś rzeczywiście zupełnie wyjątkowym. On postrzegał chrześcijaństwo jako dramat i cierpienie świata, w tym również cierpienie zwierząt, jako dramat, który ostatecznie ma rozwiązanie w krzyżu. Mi się tu przypomina wiersz księdza Janusza Pasierba, który znał dobrze Nowosielskiego i myślę, że go jakoś też i czuł głęboko. Tam jest taki fragment w tym wierszu zatytułowanym zresztą Sztuka. Grając, dotykam zżółkłych kości i trumiennego hebanu. Malując, używam sierści nieżyjących zwierząt. Rzeźbiąc, wstępuję jak w wąwóz w śmiertelny chłód kamienia. Pisząc, pokrywam czarnymi znakami całun, w którym szeleszczą zabite drzewa. Gdy gram, maluję, rzeźbię, piszę, spod moich drętwiejących palców wytryska życie.
Dziękuję.
Ja to z pamięci zacytowałem, może niezbyt dokładnie, ale myśl jest bardzo bliska Nowosielskiemu, że cała sztuka jest jakoś organicznie powiązana ze światem przyrody, natury, ale ona się rodzi za cenę śmierci, śmierci drzewa, śmierci zwierząt, z których robi się minerały i pędzle. I właśnie z tej śmierci rodzi się życie. To jest w gruncie rzeczy tajemnica paschalna.
Bardzo serdecznie księdzu profesorowi dziękuję za tą budującą refleksję i chciałem jeszcze na koniec poprosić o próbę oceny dzieła. Obchodzimy rok Nowosielskiego. To są inicjatywy, które przywracają do świadomości kultury polskiej osoby, no, które mogłyby nam umknąć. Jak ksiądz profesor to obserwuje?
Ja się bardzo cieszę, że jest bardzo dużo inicjatyw w różnych środowiskach, które promują twórczość Nowosielskiego, i tę sakralną, i tę świecką. Są rozmaite organizowane wystawy, konferencje. Tu nie można nie wspomnieć osoby niezwykle zasłużonej dla katalogowania dorobku sakralnego Jerzego Nowosielskiego, pani Krystyny Czerni, również niejako inwentaryzacji jego myśli. Również my na Uniwersytecie Warszawskim w pracowni Speculum Byzantinum, którą mam przyjemność kierować, też robimy taką konferencję, no jedną z wielu, które w tym roku zaistnieją i myślę, że to jest bardzo ważne, bo to jest postać do odkrycia dla Polski, dla Ukrainy, ale myślę, że nawet szerzej dla Europy. Poza Polską i Ukrainą Nowosielski pozostaje prawie nieznany.
Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie.
Może ja jeszcze, panie redaktorze, bym dodał jedno, bo to jest taka sprawa zupełnie najświeższa, dosłownie sprzed miesiąca.
Tak.
Otóż pod Warszawą, w Izabelinie, Nowosielski w kościele świętego Franciszka zrobił mozaikę stygmatyzacji świętego Franciszka, która później przy budowie nowego kościoła została zniszczona. Tak się przynajmniej wydawało. A teraz nowy proboszcz odkrył tę mozaikę przeniesioną na kartony na strychu tegoż kościoła. No i mam nadzieję, że wróci ona na swoje miejsce i przybędzie, że tak powiem, jeszcze jedno utracone miejsce naznaczone jego talentem. Jedyna mozaika, jaką zrobił w swojej twórczości.
To dziękuję za tę informację. Ona ma cechy wiadomości newsowej na antenie <laughs> tak, na antenie Polskiego Radia Koszalin. Tak, dziękuję serdecznie. Będziemy pamiętać o Białym Borze i o Izabelinie. Ksiądz profesor biskup Michał Janocha był gościem Polskiego Radia Koszalin. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.